Dzisiaj będziemy myli GTR-a na bardzo prestiżowej myjni.
Ojebany jak fresko, outside society dress code. Przez zabija mi mała przez noc, za dnia będzie na bani ciężko, baby. Pożegnaj się z kolegą fair play. Mówię na serio, ciebie biorę do siebie. To całkiem wyróżnienie. Piję shota i zapalę skręta. I zapalę skręta, polewa zoma, tankuję do pełna. <laughs> Tankuję do pełna, piję ten browar, a zabraknie miejsca. Nie zabraknie miejsca, za rezerwat, wszystkie zwierzęta, to mój rezerwat, pozdrawiam zebra. Pakuję walizę, Asie, Basie i Elizę. Miksuję jak DJ, czarne, białe, egzotyczne. Chcę je wszystkie, tankować jak dieslem. Ustawiają się w kolejce z Polski aż po Amerykę.
I co, mów, opowiadaj, czysty?
Ładnie, ładnie.
Lepiej ci Karyna umyje, czy lepiej Shell?
Jakbym miał dostęp do miękkiej wody, to samemu lepiej by było. A że mam twardą wodę tylko, to są zacieki. Shell V-Power Diesel 615, ok?
Drogo, drogo.
Drogo, no.
Stanowczo za drogo. Ale my jeszcze mamy pół baka. Gdzie jedziemy? Dawaj może na jakieś dziewczynki.
Na zeszyt?
Na zeszyt.